Witam Was w kolejnym odcinku. Przepraszam, że w ostatnim czasie pełno było odcinków dotyczących MSP i tak dalej, ale po prostu przez pewien czas ich nie wrzucałam i postanowiłam kilka nagrać. Teraz postaram się wrzucać normalne odcinki i teraz znowu mam do Was prośbę. Ja kupiłam tą grę Alice Madness Returns parę miesięcy temu. Parasolka już działała jak należy. Wszystko było ok i w pewnym momencie, kiedy był taki moment w grze, kiedy atakował mnie ten duży potwór, jakieś tam osy, inne monstra, parasolka znowu się nie otwierała. Postanowiłam więc, że zacznę grę od początku. I tym razem problem pojawia się ponownie, nawet podczas momentu, kiedy dostaję tą parasolkę, że tak powiem, w prezencie, czyli Alice dostaje tę parasolkę, to nic się znowu nie dzieje, wszystko mam ustawione, tryb skupienia, tak jak pisaliście. Odpowiedzi od Originu jak nie ma, tak nie ma i już nie wiem, czy oni w ogóle czytają te zgłoszenia, czy nie. Sprawdzałam też w internecie, czy ktoś nie ma podobnego problemu i okazuje się, że są problemy również w przypadku taki sam problem jest również w przypadku innych. Raz była nawet taka sytuacja, że u kogoś wyskoczył taki błąd, że parasolka w ogóle nie istnieje i osoba, że tak powiem, wydała pieniądze w błoto, musiała odinstalowywać, zrobić wszystko jeszcze raz i się bardzo zdenerwowała. Tak przynajmniej opisała. I mam do Was pytanie, czy Wy mieliście podobny problem, bo naprawdę mnie to zaczyna irytować. Ja bardzo chciałabym odblokować też inne bronie, na przykład tam była taka broń, ten koń szachowy, że tak powiem, na tym kiju taki. Co, używa się go jak młota do zabicia jakiejś ryby. Wiem, że istnieje taka broń, bo oglądałam Madzialenę i bardzo ją lubię. I właśnie to dzięki niej postanowiłam zacząć grać w Alice. Ustawiałam też, było w trybie skupienia, jak już mówiłam, wszystko na początku działało, jak posłuchałam waszych rad. Później znowu robiłam to samo, co prosiliście, parasolka nie działa. Raz działa, raz nie działa. Ogólnie od początku mojej gry działała tylko raz. Właśnie w momencie, w którym tam użyłam trybu skupienia. Teraz to w ogóle Alice zachowuje się, jakby tej parasolki kompletnie nie miała. Jakbym ją dostała, ale jakbym ja nie mogła jej użyć. Wiecie, o co chodzi. Ja nie wiem, co się dzieje z tą grą. Jestem naprawdę zdenerwowana, bo nawet jeżeli udaje mi się jeżeli raz mi się udało z tą parasolką, to później nie pojawia się ponownie w momencie, kiedy jest już tylu wrogów, że naprawdę bez tej parasolki się nie obędzie. Ktoś nam podał sposób na bomby i strzelanie z pieprzniczki, ale to trwa naprawdę szmat czasu, wiem, bo raz przechodziłam chyba półtorej godziny, bo mi się gra wyłączyła.
I ogólnie <clears throat> miałam parę podejść, zanim załatwiłam tego potwora. Ja wiem, że dla Was to tylko głupia gra, ale ludzie, umówmy się, jeżeli coś za coś płacimy, to chyba oczekujemy, że będzie działało, a nie, że wyskakuje taki bug, że w tym moment, bug w takim momencie, że albo parasolka nie działa, albo coś innego nie działa, jeszcze brakuje tego, żeby pieprzniczka się zepsuła. Ja myślałam, że może mój komputer też ma za dużo plików, pousuwałam trochę, myślałam, że to może jakieś przeciążenie, ale to nic totalnie nie dało. I ja naprawdę chciałam zacząć w normalne odcinki nagrywać, ale zacznę je nagrywać dopiero wtedy, jak ja to wszystko naprawię, bo naprawdę jestem troszeczkę podirytowana, bo odpowiedzi jak nie było, tak nie ma. Parasolka była raz od mojego momentu, od momentu, kiedy kupiłam, raz w całej grze. Raz, podczas gdy powinna być za każdym razem, kiedy używałam instrukcji. Sprawdzałam też na innych forach dotyczących tej gry, czy na przykład dobrze używam tej parasolki. No ale użyłam za pierwszym razem, super się udało, nawet sobie zapisałam, żeby zrozumieć, tak powiem, na swój rozum, jak się tego używa, ale dalej znowu problemy są. Nie wiem, czy ktoś ma jeszcze taki problem. Owszem, mówię, jest ten sposób z pieprzniczką i bombą, ale to trwa naprawdę szmat czasu. A jak atakuje nas w kolejnych poziomach 5 potworów, to niby jak miałabym coś takiego ogarnąć? Dzisiaj postaram się jeszcze wrzucić odcinek moich historii i jeżeli chcecie się z tego śmiać, to proszę bardzo, bo ja się sama czasami śmieję z własnej głupoty. Ludzie, powiedzmy w skrócie, że jeżeli za bardzo oddadzą się zabawie, to czasami tracą zdrowy rozsądek i ja jestem na to idealnym przykładem. Mam nadzieję, że wakacje są udane dla Was. Przepraszam naprawdę, że nie było tak długo normalnych odcinków. Ale uwierzcie, ja też miałam sporo wyjazdów. Postaram się nagrać jakiś vlog w plenerze, bo niedługo jadę, właściwie jutro jadę do Jarosławca. To chyba tak, jutro. I postaram się nagrać, ale oczywiście w plenerze, na przykład na plaży czy gdzieś tam, bo dobrze wiecie, że nie tylko ja tam jadę, jedzie tam mnóstwo innych plażowiczów i też nie chciałabym czegoś takiego, że ja postaram się coś mówić, a ktoś inny będzie się darł i tak zagłuszał, bo wiecie, że to różnie bywa. Nad morzem pełno, dużo jest dzieci, które hałasują też, więc wiecie, o co chodzi. I jeżeli wrócę, powiedzmy wcześniej, ewentualnie, no bo to różnie bywa, prawda? Jeżeli uda mi się wrócić wcześniej, to postaram się nagrać jakiś jeszcze odcinek przed rozpoczęciem roku szkolnego, bo ja właściwie wracam dopiero pod koniec, nie, tak w połowie sierpnia wracam, więc słuchajcie, zrobię jakiś back to school czy coś takiego, o ile oczywiście będę mogła. Tu mam nawet trochę rzeczy przygotowanych, więc zobaczę, jak to będzie. I postaram się nagrać jeszcze jakiś odcinek, jaki Wy chcecie. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście to kierujcie je w komentarzach i proszę, jeżeli macie pomysł, dlaczego tak głupia parasolka nie działa, żeby nie mówiąc inaczej, czyli to po prostu powiedzcie, jaki macie pomysł z tą parasolką. Bo naprawdę Osoby tylko, które mają podobną sytuację do mnie, zrozumieją, jakie to są emocje, kiedy kupujesz grę, która rzekomo jest warta swojej ceny, a już za pierwszym razem, kiedy jej używasz, coś się psuje. Ja pamiętam, że pierwszego dnia przeszłam chyba 5 poziomów, potem następnego dnia przeszłam troszeczkę więcej. Pamiętam, że łącznie raz grałam od rana do wieczora i aż się rodzice zdenerwowali, co ja tyle przed tym kompem siedzę, bo ta gra naprawdę wciąga. I już za pierwszym razem parasolka nie działała, później kierowałam się za waszymi radami, zaczęła działać i znowu, proszę Państwa, nie działa, bo Alice ma focha i, proszę Państwa, dziękujemy bardzo za uwagę. <laughs> Mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko Wam się spodobał. Z góry dziękuję za wszystkie odpowiedzi i koniecznie piszcie, gdzie Wy jedziecie na wakacje, no bo w końcu trzeba się pochwalić, prawda? Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.